Go all the way here. Still Nasri. Looks for Arshavin!
Arsenal to jeden z najbardziej zasłużonych i utytułowanych klubów w Anglii. W swojej historii trzynastokrotnie sięgał po mistrzostwo kraju, w tym 3 razy w erze Premier League oraz 14-krotnie po Puchar Anglii, co jest rekordem rozgrywek. Co istotne, czasy, gdy należał do krajowej czołówki, nie są tak odległe. W tabeli wszechczasów Premier League kanonierzy plasują się na podium. W sezonie 2003-2004 zapisali się w historii jako The Invincibles, po tym gdy zakończyli sezon nie notując ani jednej porażki w lidze. Był to jednak jak dotąd ich ostatni tytuł mistrzowski. W tym roku mija więc już 18 lat bez triumfu w Premier League. Oczywiście w drugiej dekadzie XXI wieku Arsenal zdobył 4 puchary Anglii, jednak nie ulega wątpliwości, że od dłuższego czasu klub pogrążony jest w kryzysie, który finalnie doprowadził do braku występów w Lidze Mistrzów. Prześledźmy więc, co stało się w ekipie kanonierów, by odnaleźć przyczynę takiego stanu rzeczy. Witam Was bardzo serdecznie, Futbol bez cenzury. Standardowo dziękuję wszystkim nowym osobom, które dołączają do naszej społeczności. Nowe osoby zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, a teraz przechodzimy do głównego tematu. Korzystając z linku w opisie zgarniacie darmowe doładowanie od sponsora kanału BETFAN o wartości 60 zł, a ponadto cashback do 6 stówek.
Welcome back to Sky Sports News on Arsenal's day. Yesterday, they did it, the unthinkable.
W czasie gdy Arsenal przechodził do historii jako niepokonany mistrz Anglii, równie historyczne dla klubu rzeczy działy się w dzielnicy Islington, gdzie od 2003 roku trwała budowa nowego stadionu Emirates Stadium. Inwestycja ta miała poważny wpływ na przyszłość klubu. Koszt budowy obiektu wyniósł 430 milionów funtów. Było to dużym obciążeniem dla budżetu Arsenalu, który na ten cel musiał wziąć pokaźną pożyczkę od banku. Kredyt próbowano spłacać m.in. dzięki wypuszczeniu obligacji, ale i tak klub musiał mocno zacisnąć pasa z powodu budowy stadionu. Odbiło się to choćby na transferach. Emirates Stadium otwarto latem 2006 roku.
W trwającym wówczas oknie transferowym Arsenal wydał tylko 15 milionów euro. I to w sumie na dwóch piłkarzy, Denilsona i Tomasa Rosickiego, który na marginesie okazał się bardzo dobrym ruchem. Jednocześnie kilku graczy sprzedano, więc saldo transferowe klubu wyniosło wówczas jedynie 2 miliony na minusie. Więcej na wzmocnienia wydawali nawet działacze Boltonu. Była to zapowiedź tego, że w przyspieszającym z każdym rokiem wyścigu zbrojeń na rynku transferowym kanonierzy zdecydowanie nie będą trzymać się czoła stawki. Wkrótce potem, w 2007 roku, zmieniły się struktury właścicielskie w klubie. Udziałowcem Arsenalu został amerykański miliarder Stanley Kroenke. Z czasem zwiększał on pakiet posiadanych akcji i stał się głównym właścicielem klubu. Nadzieje fanów związane z Amerykaninem mogły być bardzo duże. Majątek Kroenkiego wyceniany jest bowiem wyżej niż ten należący do Nassera Al-Khelaifiego, właściciela PSG. Oczywiście sprawa Paryżan jest nieco inna, gdyż mogą oni liczyć na kolejne wsparcia finansowe od władz Kataru. Przestrogą mógł być fakt, że Kroenke traktował kluby sportowe jak interesy, nie zważając na wyniki sportowe, a także na ich kibiców. Amerykanin jest również właścicielem m.in. Denver Nuggets z koszykarskiej ligi NBA, Colorado Avalanche z hokejowej NHL oraz Colorado Rapids z piłkarskiej MLS. Kluby z USA mogły z kolei liczyć na większe zaangażowanie właściciela niż Arsenal. Niestety dla kibiców kanonierów spełniły się główne obawy, a nie nadzieje. Kroenke od początku oszczędzał na zakupach, a gdy już kwota transferu przekraczała 10 milionów euro, to okazywał się on chybioną inwestycją. Przyczyny tych niepowodzeń były skrajnie różne. Oczywiście nie można było z góry przewidzieć, że chorwacki napastnik Eduardo da Silva przegra z poważnymi kontuzjami. Jednak krnąbrny charakter Samira Nasriego można było wcześniej sprawdzić, robiąc odpowiednie rozeznanie. Mimo swojej konfliktowości i różnego podejścia do profesjonalizmu Francuz grał dobrze, ale odchodził w nieprzyjemnej atmosferze, skuszony pieniędzmi Manchesteru City. Podobnie zresztą jak Emmanuel Adebayor. To także było bolączką Arsenalu, ponieważ z każdym rokiem tracili przynajmniej jednego kluczowego gracza. Poza Adebayorem i Nasrim do City odeszli także Gael Clichy i Kolo Touré. Do Barcelony przenieśli się Cesc Fabregas i Alex Song, ale przede wszystkim klub stracił swojego najlepszego strzelca, Robina van Persiego, na rzecz jednego z największych rywali, United. Później ten sam kierunek obrał zresztą Alexis Sanchez. Choć sprzedawano najważniejszych zawodników, to kibice mieli spore pretensje, że klub nie potrafi sprowadzić odpowiedniej klasy następców. Zaczynało już brakować nawet cierpliwości do legendarnego menedżera Arsena Wengera.
Francuz stawał bowiem po stronie właściciela w sporze dotyczącym wydatków na wzmocnienia i mówił: w Anglii panuje dziwne przekonanie, że wydawanie pieniędzy to recepta na wszystko. Nie ulega jednak wątpliwości, że transfery Arsenalu wypadały blado w stosunku do rywali. Dla przykładu, gdy kanonierzy kupowali przed rozgrywkami 2011-2012 za najwyższe kwoty Oxlade'a Chamberlaina i Mikela Artetę, to w tym samym oknie Chelsea zatrudniała Juana Matę i Lukaku, United De Gea, a Manchester City Samira Nasriego i Sergio Aguero. W 2013 roku coś ruszyło pod tym względem, gdy kanonierzy za rekordowe 47 milionów euro ściągnęli z Realu Madryt Özila. Był to jednak początek wysokich, nieudanych transferów. Znów problemem często okazywał się charakter zawodnika. Reprezentant Niemiec początki miał wprawdzie bardzo dobre, ale szybko popadł w przeciętność, zniechęcając wszystkich do siebie w klubie i stanowił przede wszystkim obciążenie dla budżetu. Podobnie było z Alexisem Sanchezem, sprowadzonym za niewiele mniejszą kwotę, 42 miliony euro. Jego również trudno byłoby nazwać piłkarzem oddanym klubowi i pracy. Świadczy o tym zresztą wspomniane wcześniej odejście do United. Ponad 40 milionów euro kosztowali także Mustafi, który stał się symbolem fatalnej gry obrony kanonierów, oraz Granit Xhaka, który jest wprawdzie w klubie do dziś, ale regularnie sprawia problemy swoim zachowaniem. Prawdziwą kwintesencją tych nieudanych ruchów transferowych było jednak sprowadzenie Nicolasa Pepe z francuskiego Lille. Iworyjski skrzydłowy kosztował Arsenal rekordowe 80 milionów euro, a w barwach kanonierów do bramki trafia średnio co 247 minut, a asystuje jeszcze rzadziej. Przez długi czas Arsenal wydawał więc za mało na wzmocnienia, by dotrzymać kroku największym rywalom w Premier League, ale gdy już zaczął wydawać więcej, to większość tych największych zakupów okazywała się fiaskiem. Za nieudane działania transferowe kibice obwiniają głównie Edu Gaspara, dyrektora sportowego, który pracuje w klubie od 2019 roku. Należy jednak pamiętać, że wcześniejsze lata przynosiły również wiele chybionych nabytków. Funkcję prezesa łączoną jednak z zadaniami dyrektora sportowego przez 9 lat sprawował Ivan Gazidis, aktualnie prezes zarządu Milanu. Według raportu Football Observatory w latach 2010-2019 Arsenal znalazł się na 14. miejscu na świecie pod względem wydatków na transfery. Wyżej były cztery angielskie kluby: United, City, Chelsea i Liverpool. Każdy z nich zdobywał w ostatnich latach Mistrzostwo Anglii. Kanonierom pozostały jedynie krajowe puchary.
Wielu kibiców uważało, że za początek problemów odpowiadał Arsene Wenger. Oczywistym jest fakt, że Francuz zrewolucjonizował nie tylko Arsenal, ale wniósł wiele nowej jakości do całej Premier League. Wydawało się jednak, że z czasem się pogubił, stawiając głównie na szkolenie młodzieży względem odpowiednich wyników. W opinii kibiców obrał drogę od bohatera do nieudacznika. Zarzucano mu, że przy coraz słabszej kadrze nie stara się zmieniać taktyki w meczach z najlepszymi rywalami. Pytano o to m.in. po porażce Arsenalu z United 2-8. Wenger uparcie jednak twierdził, że styl gry odzwierciedla osobowość menedżera, więc nie zamierza go nigdy zmieniać. Tymczasem futbol stale ewoluuje i zmiany są konieczne. Sam Francuz przyznał już po odejściu z Arsenalu, że pozostanie w jednym klubie przez 22 lata to był z jego strony błąd. Wbrew temu, na co liczyli kibice, jego odejście nie sprawiło jednak, że problemy zniknęły. Jego następca Unai Emery nie odmienił zespołu. Przez całą kadencję Wengera Arsenal zdobywał średnio 1,95 punktu na mecz. Pod wodzą Hiszpana było to już tylko 1,85. Symbolem niepowodzenia Emery'ego w Londynie był przegrany w 2019 roku finał Ligi Europy. A przecież te rozgrywki są uznawane jako jego specjalność. Wygrywał je aż 4 razy. Finał z Arsenalem był jedynym, w którym nie triumfował. Emery utrzymał się na stanowisku przez 516 dni, ponad 15 razy krócej niż Wenger. Także obecny szkoleniowiec Mikel Arteta nie radzi sobie najlepiej na tym stanowisku. Średnia punktowa jest najniższa z całej trójki, 1,82. Choć trzeba zaznaczyć, że w tym sezonie gra Arsenalu wygląda coraz lepiej. Wszystkie te czynniki z ostatnich lat, fatalna polityka transferowa pionu sportowego, przeciętni gracze o nadmiernie wysokich zarobkach i przykładanie zbyt małej wagi do klubu przez właściciela sprawiły, że teraz to Stan Kroenke stał się na Emirates Stadium wrogiem publicznym numer 1. Kibice niejednokrotnie urządzali protesty pod stadionem, domagając się jego odejścia. Tym bardziej, że byli chętni na przejęcie klubu. Jednak Amerykanin konsekwentnie odmawiał, twierdząc, że Arsenal nie jest na sprzedaż. Nawet podczas meczów na trybunach pojawiają się transparenty w rodzaju „Kochamy Arsenal, nienawidzimy Kroenke” lub „Kroenke, wynoś się z naszego klubu”. Amerykanin podpadł też opinii publicznej tym, że wielu swoich pracowników, także zatrudnionych w Arsenalu, zmusił w pierwszej połowie 2020 roku do redukcji pensji, tłumacząc się pandemią. Sam natomiast w tamtym okresie powiększył w ciągu 4 miesięcy swój majątek o 323 miliony funtów, a jego małżonki o kolejne 93 miliony. Wygląda więc na to, że wiele musiałoby się zmienić, by Arsenal znów wrócił na właściwe tory.
Nie wydaje się jednak, że pod wodzą Stana Kroenke i przy obecnym zarządzaniu byłoby to możliwe. Klub potrzebuje solidnej rewolucji nie tylko w drużynie czy sztabie szkoleniowym, ale przede wszystkim w gabinetach. Realne jest również zagrożenie, że piąty sezon z rzędu Arsenal będzie pozbawiony pokaźnych wpływów z Ligi Mistrzów. A przecież tak utytułowany klub z tak bogatymi tradycjami z pewnością zasługuje, by całkowicie wyjść na prostą i wrócić do krajowej oraz europejskiej czołówki. A waszym zdaniem co jest największym problemem Arsenalu? Dawajcie oczywiście znać w komentarzach. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, więcej czasu wam nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.